W drugiej części wywiadu chciałem rozpocząć od sytuacji polskiej gospodarki. Mam takie pytanie. No podobno polska gospodarka jest w tej chwili w tragicznym stanie. Ponoć za jakiś czas po wyborach ma nastąpić kompletny krach. I w tym kontekście chciałem pana zapytać o ocenę tej sytuacji, ale druga rzecz jest taka. Prawo i Sprawiedliwość, z tego co wiem, Jarosław Kaczyński są zwolennikami cały czas integracji z Unią Europejską. Czy w obecnej sytuacji, kiedy Unia zdaje się trzeszczeć w posagach, taki program jeszcze ma sens?
Unii Europejskiej dzisiaj już nie ma. To, co pozostało, to tak na dobrą sprawę strefa euro, która idzie już zupełnie odrębnym kanałem integracji i tak na dobrą sprawę dzisiaj jest dramatyczna walka o to, aby to euro przetrwało. Okazuje się, że kryzys i upadek nawet jednego z państw strefy euro może spowodować to, że cała ta konstrukcja jest wywrócona do góry nogami. Unii Europejskiej w starych jej rozmiarach, poza oczywiście symbolicznym aspektem, że jest Parlament Europejski, jest Komisja Europejska, jest flaga, hymn i towarzystwo, które od czasu do czasu się spotyka, tego już nie ma. To jest faza schyłkowa, obawiam się. My oczywiście powinniśmy wykorzystać naszą obecność jeszcze w tej już chylącej się ku upadkowi strukturze, bo dopóty, dopóki w niej jesteśmy, trzeba wyciągnąć ile się da dla naszej ojczyzny. To jest nasz patriotyczny obowiązek po prostu. Ale dzisiaj, jeżeli chodzi o aspekt gospodarczy, Unia poszła dwiema ścieżkami. Jeden to są kraje, które są poza strefą euro, tak jak Polska, inny to są kraje, które są w strefie euro, a te kraje, które są w strefie euro dzisiaj dramatycznie walczą o to, aby ta waluta się utrzymała. To jest w interesie dwóch najważniejszych gospodarek tej strefy, czyli gospodarki niemieckiej i gospodarki francuskiej, zwłaszcza niemieckiej. Stąd będą podejmowane działania w interesie tych dwóch konkretnych gospodarek i one są podejmowane. To wszystko, co słyszymy, że ratujemy Grecję, to jest jedna wielka mistyfikacja i kłamstwo. To chodzi o ratowanie niemieckich i francuskich banków, którzy pożyczyli pieniądze Grekom. Ta słynna, szumna pomoc dla Grecji, to Grecy z tej pomocy jednego eurocenta nie zobaczą, ponieważ Grecy pożyczali na potęgę pieniądze od Francuzów i Niemców i ogłosili właśnie, że im po prostu nie oddadzą, bo nie mają. W związku z tym strefa euro zrzuciła się, aby zamiast Grecji te pieniądze oddać. Komu? Niemieckim i francuskim bankom. W związku z tym Wszyscy Europejczycy, ci biedni, zrzucają się na to, aby prezesi Deutsche Bank i Banku Paryskiego na przykład mieli nadal swoje wysokie uposażenia i mogli nadal nonszalancko pożyczać bez chwili refleksji pieniądze różnym państwom na różnego rodzaju obligacje, bo mają świadomość, że na końcu, jeżeli to państwo nie zapłaci, to inni się zrzucą i zapłacą. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarkę polską, to ona będzie oczywiście przeżywała ogromne tarapaty, ale to są tarapaty, które w części wynikają z kryzysu w Europie, ale przede wszystkim wynikają z błędów w naszym gospodarowaniu. Jeżeli okres prosperity został przez Platformę Obywatelską zmarnowany, zaprzepaszczono ogromny wzrost gospodarczy, jaki był za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, jaki częściowo, ale już w mniejszym zakresie udało się utrzymać obecnie, aby w tym czasie nie przeprowadzać żadnych reform. Jeżeli my mamy gigantyczny deficyt budżetowy, który jest trzykrotnie prawie wyższy od tego, jak był za czasów Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli mamy największą od 10 lat inflację, jeżeli ceny podatków, koszty podatków zostały znacząco podwyższone, i to zarówno podatków bezpośrednich, jak i pośrednich, no VAT jest takim najbardziej kluczowym przykładem, to wszystko świadczy o tym, że Platforma Obywatelska doprowadza nasz kraj do ruiny. I my dzisiaj musimy w ramach patriotyzmu takiego gospodarczego, patriotyzmu ekonomicznego pozbyć się Platformy Obywatelskiej od zarządzania krajem, bo inaczej naprawdę czekają nas jeszcze większe problemy. Te problemy już i tak będziemy mieli, ale przynajmniej zacznijmy szybciej się z nimi borykać, żeby nie było tak jak na Węgrzech, że trzeba było aż takiego tąpnięcia, żeby wszyscy po prostu uciekli do Viktora Orbana i do jego ugrupowania Fidesz, ponieważ to, do czego doprowadzili tamtejsi socjaldemokraci w gospodarce, to była po prostu absolutna katastrofa. Dzisiaj my idziemy podobną drogą.
A w tym kontekście też jest też kompromitacja na innych płaszczyznach, chociażby wypowiedź ministra Sikorskiego o powstaniu warszawskim, czy to, co stało się z przekazaniem danych opozycjonisty z Białorusi. Jaka jest Pana ocena jako historyka? Zwłaszcza ta pierwsza rzecz mnie interesuje.
Pan minister Radek Sikorski nie pierwszy raz skompromitował siebie i skompromitował ministerstwo, którym kieruje. Internet jest pięknym wynalazkiem, tylko trzeba z niego rozumnie korzystać. Myślę, że powinien sobie już dać spokój z Twitterem i z tego typu eksperymentami, bo ewidentnie nie radzi sobie emocjonalnie, jak jest przy komputerze i pisze rzeczy absurdalne po prostu. Być może atmosfera w rządzie i jakieś walki frakcyjne są tak potężne, że wywołują u niego jakieś stany emocjonalne, które potem powodują u niego jakiś wysyp niedorzeczności na Twitterze. Ja mogę powiedzieć tylko tyle.
Tego dnia, kiedy świętowaliśmy kolejną rocznicę Powstania Warszawskiego, miałem przyjemność brać udział w Toruniu w spotkaniu z weteranami jeszcze żyjącymi Powstania Warszawskiego w Fundacji generała Elżbiety Zawackiej. Jestem dumny z tego, że miałem możliwość spotkać tego dnia ludzi, którzy poświęcali swoje życie, narażali je w imię tego wszystkiego, co jest ważne, co jest polskie, co jest piękne, co jest patriotyczne. Jestem dumny, że w historii naszej ojczyzny nigdy nie brakowało ludzi, którzy wbrew wszystkiemu starali się walczyć o niepodległość i mam nadzieję, że nie zabraknie ich, a że zdarzają się w naszej historii takie postacie jak pan Sikorski. No cóż, miewaliśmy Bieruta, miewaliśmy Targowicza, ale miewaliśmy różne nieładne postacie. Pan Sikorski także tutaj chluby nam dzisiaj nie przynosi, ale chyba przede wszystkim nie przynosi chluby sam sobie. Mam nadzieję, że Polacy go prędzej czy później za tego typu zachowania rozliczą. Jeżeli chodzi o kwestię udostępnienia reżimowi białoruskiemu informacji na temat kont bankowych jednego z opozycjonistów, to jest rzecz niebywała i skandal. Proszę sobie wyobrazić, co by się działo w Stanach Zjednoczonych, jeżeli Ronald Reagan generałowi Jaruzelskiemu w stanie wojennym udostępniłby informacje na temat na przykład kont działaczy podziemnej Solidarności, jeżeli by takowe posiadali. Przecież w najlepszym wypadku zakończyłoby się to skandalem, o ile nie impeachmentem w ogóle prezydenta Reagana. Zresztą ktokolwiek by nie był wtedy prezydentem w Stanach Zjednoczonych, czy to demokrata, czy republikanin, to nikt by na taki pomysł nie wpadł. Nawet politycy no, bardzo miękcy w stosunku do Związku Sowieckiego, typu, nie wiem, prezydent Carter, nigdy w życiu by czegoś takiego nie uczynili. W związku z tym to kompromituje niestety władze polskie, ale kompromituje także Polskę jako kraj, ponieważ niestety my jako cały naród, całe państwo ponosimy konsekwencje takich decyzji, które są przez polskie władze podejmowane.
Ostatnie doniesienia w sprawie komisji naciskowej pana posła Czumy. Wcześniej nie okazało się, że nie było zabójstwa laptopa. Pan Ziobro nie dokonał zabójstwa na laptopie. Nie przekroczono uprawnień w sprawie pani Sawickiej. Teraz okazuje się, że nie było nacisków. Czy PiS zamierza głośniej o tym mówić w kampanii wyborczej?
To są rzeczy absolutnie oczywiste od dawna i nie trzeba było nawet czekać na ten projekt raportu, aby to stwierdzić. Platforma Obywatelska uczyniła pewien błąd. Oni się nawet do tego błędu niedawno przyznali. W Platformie Obywatelskiej 90% osób to są osoby całkowicie sterowalne i jak premier Tusk zażyczy od nich, żeby zagłosowali za związkami partnerskimi, to nagle będą za związkami partnerskimi głosowali. Jak sobie zażyczyłby, żeby przegłosować, że biskupi będą członkami Senatu, to by za tym też zagłosowali. Nie ma to dla nich kompletnie znaczenia. Co Tusk powie, to tak zrobi. Ale jest kilka procent tam polityków, z którymi ja się też często nie zgadzam, którzy także popełniają często błędy i się mylą, ale którzy charakteryzują się samodzielnym myśleniem. Pan Czuma jest właśnie tego typu politykiem i on zawsze w sprawach na przykład dotyczących Instytutu Pamięci Narodowej, ale także w tego typu kwestiach, no, myślał po swojemu. W wielu sprawach zresztą zawsze myślał po swojemu. Ja nie zawsze się z tym myśleniem nawet zgadzałem, ale nie mogę odmówić mu, że sam na to wpadł, a nie, że mu to instrukcję przysłał Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej w SMS-ie, tak jak pozostałym politykom tej formacji. No i dał przykład tego samodzielnego myślenia. Spojrzał na ten materiał, jaki zgromadzono i po prostu napisał tak, jak było. Dzisiaj politycy Platformy zachodzą w głowę, bo mówią, Czuma nam się urwał. No to prawda, Czuma nam się urwał, a w zasadzie im się urwał, bo nie pomyśleli, nie dali tam kogoś pokroju pana Sekuły, czy pana Neumanna, czy paru innych swoich polityków, którzy znając ich, zanim by cokolwiek opublikowali, zadzwoniliby do kancelarii premiera i powiedzieli: drogi domu, co mamy zrobić? Na szczęście jest takich polityków niewiele w tej formacji, ale troszkę jeszcze ich jest.
A co mówi się w kręgach Prawa i Sprawiedliwości o śmierci Andrzeja Leppera?
Nie rozmawiałem nigdy z innymi politykami Prawa i Sprawiedliwości na ten temat. Ja mogę tylko powiedzieć tyle. Miałem okazję znać pana Andrzeja Leppera i nie sprawia wrażenia człowieka, który by nawet w trudnej sytuacji targnął się na własne życie. Tyle mogę powiedzieć, znając go jakoś tam osobiście. I sprawa wydaje mi się dziwna. Mam nadzieję, że organa prokuratury się tym zajmą i coś na ten temat się prędzej czy później dowiemy, choć być może trzeba będzie na to trochę poczekać. To takie moje czyste przypuszczenie osobiste, bo tak jak mówię, moja wiedza na ten temat jest bardzo skromna.
Wiem, że kiedyś był Pan w bliskich relacjach z posłem Poncyliuszem. Jak dzisiaj wygląda program Polska jest najważniejsza, partia Polska jest najważniejsza? Czy jak Pan przewiduje dalsze losy tej partii? Bo jak widać, jednak jest taka droga od PiS-u poprzez PJN do PO. I czy to prawda, że wcześniej, jeszcze w czasach Prawa i Sprawiedliwości, poseł Poncyliusz próbował założyć jakieś ugrupowanie z panem Arłukowiczem?
Powiem w ten sposób. Projekt Polska jest najważniejsza, bo założyciele tego ugrupowania lubią się posługiwać tym określeniem projekt. Chyba chyli się ku upadkowi, to znaczy nie udał się, mówiąc wprost. Ja nie życzę nikomu źle w polityce. Każdy ma prawo realizować swoje ambicje i koledzy, którzy to założyli, taką szansę mają. Natomiast to jest też tak, że to nie znaczy, że ja się z tym czymś zgadzam. Prawo i Sprawiedliwość jest szansą dla Polski. Wszelkie próby osłabienia Prawa i Sprawiedliwości, a PJN, gdy powstawał, miał takie cele i do dzisiaj takie cele ma, chociaż może nie już tak na ostrzu noża stawiane, jak gdy kierowała tym pani Kluzik-Rostkowska. Stąd ja się od tego typu działań chcę zdystansować. Ja współpracowałem z tymi politykami, gdy byli oni w Prawie i Sprawiedliwości. Ceniłem ich, ale nasze drogi się rozeszły. Dzisiaj życzę im wszystkiego najlepszego w ich osobistych wszelkich kwestiach. Gdyby było potrzeba, chętnie zawsze im w wielu kwestiach pomogę, ale w zasadach politycznych czy na drodze politycznej nasze drogi się rozeszły. Gdy powstawał PJN, wielu polityków było namawianych do wstąpienia do tego ugrupowania. Nie jest tajemnicą, że ja również odmówiłem i byłem namawiany przez różnych polityków, nie tylko z PJN-u, ale także z innych ugrupowań. Pan Bartosz Arłukowicz rzeczywiście był wśród tych, którzy także poważnie wówczas rozważali przystąpienie do PJN-u i rzeczywiście takie rozmowy się toczyły. Sam ze mną taką rozmowę kiedyś odbył, mówiąc, że to byłby dobry pomysł, żeby powstało takie ugrupowanie, które by łączyło ludzi o różnych poglądach, z jednej strony lewicowych, tak jak on, z drugiej strony prawicowych, tak jak ja, żeby to był taki ruch trochę bardziej pokoleniowy, z udziałem być może także jakichś gwiazd estrady, celebrytów. Ja przyjąłem tą jego deklarację ze spokojem, ale zapytałem go się, ja bardzo go lubię, cenię, jest osobiście bardzo sympatycznym człowiekiem, ale co nas łączy tak naprawdę, poza tym, że obaj mamy konta na Facebooku? W polityce to nie to, czy się kogoś lubi, czy ktoś jest miły, odgrywa czynnik decydujący, ale pewne wspólne wartości, które się wyznaje. I ja mogę mieć osoby w Prawie i Sprawiedliwości, które osobiście za nimi nie przepadam, bo na przykład są mało sympatyczne, mają trudny charakter, są takie. Ale wyznajemy pewien wspólny kanon wartości, mamy pewien kręgosłup rzeczy, które są dla nas ważne.
Trudno, abym znajdował taką wspólną wypadkową, na przykład z panem posłem Arłukowiczem, który jest osobiście sympatycznym człowiekiem. Tylko cały świat wartości dotyczących kwestii ochrony życia, zasad suwerenności państwa i tak dalej jest zupełnie sprzeczny z moim. Stąd też myślę, że taki projekt, którego podstawą gdzieś tam w założeniu ma być absolutny brak ideowości, czy taki synkretyzm polityczny. Przypomnijmy, był synkretyzm religijny w starożytnym Rzymie, to znaczy jak Rzym podbijał jakieś narody, to państwa to do swojego panteonu bogów dodawał kolejnych bogów tam z Grecji, prawda, z Egiptu czy skądś tam jeszcze. I w zasadzie nic im nie przeszkadzało. No nie można tak w polityce. Polityk to jest ktoś, kto musi w coś wierzyć. Ja się nie muszę zgadzać z tym, co na przykład głosi pan Napieralski. Wręcz odwrotnie, to będzie coś, co ja będę zwalczał. No ale ja wierzę, że on w to wierzy. Że to jest jakiś kanon jego wartości. On jest mi obcy, ja z tym kanonem rywalizuję, ale budowanie z nim wspólnej partii tylko dlatego, że obaj mamy mniej więcej 38 lat, to troszeczkę za mało.
A koalicja po wyborach, bo takie ewentualności też się pojawiają, że PiS będzie w stanie dogadać się, w cudzysłowie, z SLD. Czy to jest możliwe?
Dziś jest w ogóle za wcześnie, aby mówić o jakichkolwiek koalicjach. Najpierw musimy poczekać na rozstrzygnięcie wyborcze. Jacy ludzie wejdą do parlamentu, jaki będzie układ sił między poszczególnymi partiami i dopiero wówczas będzie można o tego typu kwestiach mówić. Jestem zwolennikiem tego, aby rozmawiać zawsze ze wszystkimi, ale na gruncie pewnych zasad programowych. Jest wiele rzeczy w Polsce do zrobienia. Jesteśmy pogrążeni w absolutnym kryzysie. Państwo jest dzisiaj na skraju po prostu tragedii narodowej. Przecież my nie mamy wojska w zasadzie. No. Jeżeli popatrzymy na to, co zrobił pan Klich z polską armią, to on za to powinien naprawdę być postawiony przed Trybunał Stanu. To są rzeczy kompletnie niewyobrażalne, żeby państwo nieomal 40-milionowe w środku Europy zostało praktycznie rzecz biorąc bezbronne. I to jest efekt jego rządów, to jest efekt rządów Platformy Obywatelskiej. Jeżeli popatrzymy na to, co zrobiła Platforma w szkolnictwie, kiedy lekcje historii w zasadzie zostały ograniczone do już nawet nie minimum, to jest poniżej jakiegokolwiek minimum. Jeżeli my dzisiaj patrzymy na to, co się robi w ustawie o szkolnictwie wyższym, w ustawie o stopniach i tytule naukowym, to to jest kompletne doprowadzanie polskiej nauki do upadku. I takich przykładów można mnożyć. Dlatego trzeba po wyborach będzie robić wszystko, aby ten ciąg nieszczęść, do których jest państwo polskie doprowadzane od 4 lat, powstrzymać, ale z kim będzie to można zrobić, to jest za wcześnie, żeby w tym momencie o tym mówić.
Jeszcze nasze lokalne podwórko. O co chodziło w aferze transparentowej?
To rzecz niezwykle przykra, która zdarzyła się w Bydgoszczy w miniony weekend. Rozgrywany był mecz piłkarski między Zawiszą Bydgoszcz a Olimpią Elbląg. Kibice Zawiszy Bydgoszcz wywiesili transparent o treści: Radku frajerze, honoru, dumy i bohaterstwa powstańcom nie odbierzesz. Transparent, który ani nie jest jakoś specjalnie obraźliwy i w każdym innym cywilizowanym kraju co najwyżej jakieś lokalne gazety by z uśmiechem o tym wspomniały, wywołał totalne zamieszanie. Delegat Polskiego Związku Piłki Nożnej obecny na tym meczu zażądał natychmiast zdjęcia transparentu, w przeciwnym razie zagroził, że mecz zostanie przerwany, a drużyna przyjezdna, czyli drużyna Olimpii Elbląg, wygra go walkowerem. No, w tej sytuacji kibice Zawiszy, nastawieni patriotycznie także do własnej drużyny, to co trzeba z honorem zauważyć, ten transparent zdjęli. No i już samo to byłoby skandalem. Już samo to byłoby skandalem, że delegat PZPN-u takimi sprawami się zajmuje, a całego smaku smutnego tej sprawie dodaje fakt, że ten delegat PZPN-u okazał się być człowiekiem, który w ubiegłych wyborach samorządowych startował z list Platformy Obywatelskiej do Sejmiku Mazowieckiego. W związku z tym, jak widać, Platforma Obywatelska, która miała jakieś takie hasło wyborcze, pełna odpowiedzialność, faktycznie wzięła już pełną odpowiedzialność za siebie i za Polskę w każdym obszarze, także w obszarze tego, co się będzie pisało na transparentach. To zresztą nie pierwszy taki przypadek w Bydgoszczy, bo w czerwcu w Bydgoszczy odbywał się turniej koszykówki kobiet. W tym turnieju grała m.in. drużyna Białorusi i tam podczas tego meczu drużyny białoruskiej na trybunach kibice tej drużyny posługiwali się flagami niepodległej Białorusi, biało-czerwono-białymi, co spowodowało wściekłość oficjeli białoruskich, którzy zażyczyli sobie, a organizatorzy do tego doprowadzili, żeby te flagi zostały zlikwidowane, bo one obrażały państwo białoruskie.
No to proszę sobie wyobrazić, to się dzieje w Polsce, w Bydgoszczy, pod bokiem pana Sikorskiego, 21 lat od czasu, kiedy Polska wkroczyła na drogę przemian demokratycznych. W 1982 roku w Hiszpanii odbywały się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. To było 7 lat po śmierci generała Franco. I tam na stadionach, gdy grała reprezentacja Polski, która pod wodzą Antoniego Piechniczka wówczas zdobyła trzecie miejsce, tam na tych trybunach transparenty Solidarności domagające się wolności, uwolnienia więźniów politycznych, to była norma. Nikomu nie przyszło wówczas do głowy w Hiszpanii, żeby za te transparenty ścigać tych kibiców. Gdyby tak się stało, to byłby jakiś wielki międzynarodowy skandal. A w Bydgoszczy pod nosem pana ministra Sikorskiego, proszę bardzo, delegat PZPN-u okazuje się jakimś wysłannikiem Platformy Obywatelskiej do cenzurowania transparentów, a organizatorzy nie pozwalają białoruskim kibicom nawet tu rzekomo w wolnym kraju posługiwać się symboliką narodową, która została zlikwidowana przez reżim pana Łukaszenki. No to jest rzecz niebywała.
Pan poseł bardzo intensywnie działa w obszarze organizacji różnych spotkań w Toruniu. Była Zuzanna Kurtyka, było kilku innych gości. Kogo będziemy mieli okazję gościć w najbliższym czasie?
Będzie cały szereg bardzo znamienitych osób. Już dzisiaj zapraszam do Torunia i do Chełmna. 10 września w Chełmnie będziemy gościli panią mecenas Małgorzatę Wasserman, córkę pana posła świętej pamięci Zbigniewa Wassermana. 11 września także panią Małgorzatę będziemy gościli w Toruniu. Wkrótce będą kolejne spotkania. 17 września przewidujemy w Grudziądzu i w Toruniu spotkania z człowiekiem, który zatrzymał Anglię, czyli z legendą polskiej piłki nożnej, świetnym bramkarzem Janem Tomaszewskim. 23 września, to jest piątek, w Toruniu o godzinie 17 spotkanie z panem profesorem Jerzym Robertem Nowakiem, w godzinach wieczornych o 19:30 także z profesorem Jerzym Robertem Nowakiem spotkanie w Brodnicy, ale także w wrześniu w różnych zakątkach naszego regionu, w Brodnicy, w Rypinie, w Golubiu, w Wąbrzeźnie spotkania z panem profesorem Andrzejem Zybertowiczem. Jeżeli się tylko uda, to jeszcze we wrześniu, w październiku zaszczyci Toruń swoją osobą pani profesor Jadwiga Staniszkis. W listopadzie będzie gościł, już mamy ustalony, tylko niesprecyzowany termin, ale na pewno w listopadzie zawita do nas pan redaktor Rafał Ziemkiewicz. Wiele innych gości już na kolejne miesiące jest przewidywanych. Jestem przekonany, że dla mieszkańców Torunia będzie na pewno to okres zarówno w kampanii wyborczej, ale także już potem, bo nie działamy tylko w kontekście kampanijnym. Spotkanie chociażby z panem redaktorem Ziemkiewiczem to jest przewidziane na listopad. Mam nadzieję, że tych ciekawych spotkań nie zabraknie i będą one takim elementem odkłamywania rzeczywistości, ponieważ to, co się dzieje w mediach, niestety to jest obraz tylko i wyłącznie taki, jaki te media chcą prezentować. Prawda jest inna i ci goście będą o tej prawdzie mówili.
I mamy jeszcze chwileczkę, więc może kilka słów na temat kandydatów PiSu, ponieważ są już listy kandydatów PiSu z ziemi toruńskiej.
W tej chwili Prawo i Sprawiedliwość zatwierdziło listy do Senatu i tu mamy bardzo ciekawe propozycje. W Toruniu, a więc w mieście Toruniu, w powiecie toruńskim ziemskim, w powiecie chełmińskim kandyduje pan profesor Wojciech Polak, to wybitny znawca historii, zwłaszcza historii najnowszej. To człowiek, który historię Solidarności w naszym regionie opisał tak, że jest to najlepiej udokumentowany i opracowany region działań Solidarności w Polsce. To zresztą były działacz Niezależnego Zrzeszenia Studentów, człowiek ogromnej kultury osobistej, wiedzy i myślę, że polski Senat, gdyby tylko pan profesor Wojciech Polak był reprezentantem Torunia w Senacie, wzbogaciłby się o człowieka ogromnej wiedzy, kultury i rozwagi. W okręgu grudziądzkim, a więc w Grudziądzu, w powiecie grudziądzkim ziemskim, wąbrzeskim, brodnickim, rypińskim, golubsko-dobrzyńskim kandyduje pan profesor Grzegorz Górski, doskonały prawnik z Uniwersytetu Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, ale mieszkaniec tutaj naszego regionu, człowiek doświadczony, były wiceminister w rządzie Jana Olszewskiego, odpowiadający za sprawy administracji, główny partner w wielkiej, największej w województwie kancelarii radcowsko-adwokackiej, człowiek z ogromną wiedzą. To jest ten prawnik, którego ekspertyza wykazała, że jak chodzi o sprawę tragedii smoleńskiej, to Donald Tusk postąpił źle, korzystając z konwencji chicagowskiej, a nie wykorzystał umowy lotniczej polsko-rosyjskiej z 1993 roku. To właśnie ekspertyza pana profesora Grzegorza Górskiego wyciągnęła na światło dzienne tę sprawę i tak na dobrą sprawę zmiażdżyła argumentami merytorycznymi tą propagandę i kłamstwo pana premiera Tuska. W okręgu włocławskim także tutaj po sąsiedzku kandyduje z kolei były senator reprezentujący środowiska rolnicze, pan Józef Łyczak, osoba, która w tamtym terenie nie musi być specjalnie rekomendowana, bo już był parlamentarzystą w poprzedniej kadencji, więc jest znany wszystkim. Tym osobom życzę wiele powodzenia i sam jako ewentualny kandydat do Sejmu będę bardzo mocno walczył nie tylko o swój ewentualny ponowny mandat, ale także o to, aby oni zostali senatorami ponownie.
Dziękuję panu bardzo za wywiad.